Metoda podstawiania będzie polegała na tym, że z jednej wartości, czy to z pierwszego równania, czy z drugiego, wyznaczymy albo x i y. Ja tutaj się decyduję na to, aby wyznaczyć y z tego drugiego równania i wykonam coś takiego w tej sytuacji. Pierwsze równanie po prostu przepisuję, natomiast y wyznaczam z, pierwsze, z tego drugiego równania, dlatego że ten y jest osamotniony i w ten sposób łatwiej będzie to wyznaczyć. Wszystkie pozostałe wartości przerzucam na prawą stronę. W kolejnym kroku podstawiam w miejsce y, czyli to w pierwsze równanie, które tam było, podstawiam po prostu wartość to, co wyznaczyłem wcześniej, czyli minus pięć x plus dwa. No i w ten sposób y na dole przepisuję bez zmian, cały czas tutaj powtarzając tą samą czynność. Jeśli chodzi o kolejny etap, to oczywiście przemnażam przez nawias, w ten sposób otrzymując minus dwa razy minus pięć to jest wartość dziesięć xów, a minus dwa razy cztery będzie wartością minus cztery. No i teraz dokonuję redukcji wyrazów podobnych. Jak dokonuję tutaj redukcji wyrazów podobnych, przenoszę odpowiednimi stronami x i wartości wiadome. W ten sposób wychodzi nam, że trzynaście xów to jest trzynaście, czyli x po prostu musi być nam równy jeden i od razu w to miejsce tego drugiego równania podstawiam w miejsce x wartość w takiej sytuacji wartość jedynki. No i w ten sposób ostateczny wynik, który otrzymam, to będzie, że x wynoszący nam jeden już z poprzedniej części, a y wychodzący nam z tego drugiego równania będzie wynosił nam minus trzy.